Środowy dzień z kolorem i tydzień z ekspertami. Pani Alicja Malinowska, logopeda medialny, trener głosu i właściciel. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jest też pani Marcelina Przeździęk, logopeda, trener głosu. Dzień dobry również.
Dzień dobry.
Często handlowiec, często osoba, która działa w sferach biznesowych, ma w głowie idealnie ofertę, wszelkie haczyki, nie haczyki, tylko trzeba to wszystko jeszcze wyartykułować, że tak powiem.
Mhm.
I to chyba jest równie ważne jak sama oferta.
Tak, to jest właśnie to narzędzie, którym powinien się posługiwać taki pracownik, który sprzedaje cokolwiek, czy też ma bezpośredni kontakt z klientem, dlatego że od niego bardzo często zależy, czy ten klient zostanie z firmą, czy, czy w ogóle kupi coś w tej firmie, czyli od sposobu, w jaki on rozmawia z potencjalnym klientem.
Mhm. Mhm.
Zresztą na każdym z poziomów jakiegoś stanowiska w firmie, a często w biznesie mówimy o dużych, takich rzeczywiście poważnych, rozbudowanych firmach czy korporacjach, na każdym z poziomów, na, na wielu różnych stanowiskach ta odpowiedzialność jest bardzo duża i właściwie coraz większa. No bo o ile od handlowca zależy to, czy klient z nami zostanie, czy nie, to dalej na kolejnych szczeblach osoby, które prowadzą negocjacje, mają już odpowiedzialność bardzo, bardzo dużą, bo odpowiadają już na bardzo wysokim szczeblu.
Mhm.
Cała kadra zarządzająca, wcześniej menedżerowie różni też w, w tych firmach. Wszystkie te osoby pracują głosem i jest to ich podstawowe właściwie narzędzie pracy i powinni umieć się tym narzędziem posługiwać, tak żeby ono po prostu im nie szkodziło, tylko pomagało.
Mhm.